Szanowni Państwo, to jest telewizja Starnowa, program Dudzik lokalnie. Drodzy Państwo, mam zaszczyt dzisiaj gościć panią marszałek. Jest takie miasto w powiecie tarnowskim w Małopolsce, którym rządzi marszałek, Magdalena Marszałek. To miasto to Tuchów. Dzień dobry, pani burmistrz.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani burmistrz, tak na początek, ponieważ w języku polskim zaczynają jakieś nowe słowa dominować, typu ministra, gościna, mnie to tak trochę mierzi, to jak się do pani zwracać? Burmistrz czy burmistrza?
Proponuję po staremu, czyli burmistrz, pani burmistrz, tak.
Pani burmistrz, o, no bardzo mnie się to podoba.
Tak mi odpowiada.
No i pytanie drugie, tak się rozpędziłem na, na początek z tymi pytaniami, bo ja mam zawsze pytania schowane dla moich gości. A dzisiaj gość szczególny, bo po raz pierwszy w cyklu moich audycji kobieta jest. Bardzo jestem szczęśliwy i dumny, tak samo jak mieszkańcy Tuchowa.
Super.
W związku z tym pytam, czy łatwiej jest wygrać pierwszy raz, czy drugi raz? Bo to druga kadencja, gratuluję zresztą.
Dziękuję bardzo. No, ja mam akurat taki szczególny przypadek, bo po raz pierwszy, kiedy startowałam, to walczyłam z pięcioma kandydatami, więc było bardzo ciężko. A teraz drugi raz byłam ja jedyna, więc no, tak zwany plebiscyt tym razem się odbył. Było dużo spokojniej. Myślę, że trudniejsza była ta pierwsza walka.
Niż druga.
Tak.
To ja pani powiem dlaczego. Bo wtedy to się tam powypuszczali, <laughs> pięciu ich było, tak?
Mhm.
Sami panowie.
Tak.
No i teraz pomyśleli, nie ma szans co się wygłupiać, nie? To niech już jest. Nie, ale to e, docenili tą pracę, która odbyła się w tej dość długiej kadencji. E, to moje drugie takie pytanie. E, polityka czy ekonomia?
Zdecydowanie ekonomia. W przypadku Tuchowa, w przypadku moim i całego zespołu zdecydowanie ekonomia.
No ale to w samorządzie polityki nie, nie, nie uprawia się nic tam?
W samorządzie?
E, pani, bo mówią polityka społeczna, polityka kulturalna, polityka e, w stosunku do organizacji pozarządowych.
Mhm. Mhm.
Wszędzie to polityka jest.
Muszę powiedzieć tak, że sztuką jest w samorządzie skupiać się na ekonomii, jakby nie skupiać się właśnie na tej polityce, albo może politykierstwie, bo polityka rzeczywiście to są dwie różne rzeczy.
Sztuką jest być jednak samodzielnym, ale też potrafić rozmawiać ze wszystkimi, z każdą, z przedstawicielem każdej partii politycznej, każdego ugrupowania, każdej organizacji. No tutaj nie możemy patrzeć na właśnie na to, kto, jaki znaczek ma przyklejony. Ja to wiele razy powtarzałam. Nie ma to dla nas znaczenia. Ważne jest, kto chce współpracować z Tuchowem, kto chciałby nam pomóc i takich ludzi zawsze doceniamy, zawsze chętnie z nimi współpracujemy. Myślę, że to właśnie na takie podziały, które dzisiaj się w Polsce ujawniły, one są bardzo ostre i jest to trudne, ale możliwe i później przynosi bardzo duże, bardzo dobre efekty.
No tak, no tak, jak ktoś jest ekonomistą, to potrafi sobie to dobrze policzyć.
Tak.
No bo pani sobie tak karierę położyła, że, że najpierw pani była skarbnikiem, zobaczyła, jak w tym samorządzie jest, później się spodobało.
Mhm.
Z tego, co ja sobie tak przeglądałem, to rzadko kiedy skarbnik sięga po buławę burmistrza, wójta czy prezydenta. A pani się zdecydowała.
Mhm. Spodobał mi się samorząd. Nie ukrywam, że to, co w tej chwili robię, to jest tak naprawdę no, jakaś moja pasja. Bardzo lubię współpracować z mieszkańcami. No, mamy tutaj bardzo dobrze i mocno rozwiniętą współpracę ze stowarzyszeniami, z klubami sportowymi. Myślę, że to właśnie też dlatego, że połączyliśmy tę ekonomię, bo pieniądze są potrzebne każdemu, stowarzyszeniom też. Z tym właśnie, na czym nam najbardziej zależy, no tu właśnie takim wzorcowym przykładem bardzo dobrej współpracy jest właśnie Tuchowini Fest. Wielkie wydarzenie, które organizujemy wszyscy razem. Nie tylko urząd, nie tylko burmistrz, nie tylko Dom Kultury, ale to jest wydarzenie organizowane łącznie przez wszystkie organizacje, które z nami współpracują.
Mhm. Zanim przejdziemy do tego dużego wydarzenia, do programu, bo widzowie są pewnie ciekawi, jak to będzie w Tuchowie, jak się tam wybrać, dostać, już w najbliższy weekend, pierwszy weekend sierpnia, to chciałbym zapytać z puli moich pytań, które mam dla gości, co jest symbolem Tuchowa?
Mhm. Tak.
Ratusz czy klasztor?
Myślę, że te dwa symbole są rozpoznawalne. Oczywiście jakby na szeroką skalę, na dużą skalę klasztor. Jest to bazylika, która jest znana nie tylko w Polsce. Choćby nawet ostatni odpust pokazał, że jednak rzesze wiernych wiedzą, gdzie jest Tuchów, gdzie jest Matka Boża, do której przyjeżdżają tłumnie i pielgrzymują tłumnie w czasie odpustu, ale nie tylko, przez cały rok.
I pielgrzymują też.
No, jeśli chodzi o ratusz, no jest to miejsce zabytkowe. Jest piękny ten ratusz. Mamy nadzieję, że go w tym, w tej kadencji wyremontujemy, przynajmniej elewację i zabytkowe piwnice. Więc jest to taki punkt, który jest rozpoznawalny najbardziej w Tuchowie, wizytowy.
No ale myślę, że bazylika to jest coś, co jest rozpoznawalne dużo, dużo, dużo dalej.
No tak, e, czyli mieszkańcy wiedzą, e, kiedy się pomodlić, jak długo odpust trwa w Tuchowie, ale jak coś załatwić dla miasta i dla swojej miejscowości, to do ratusza, do pani burmistrz.
Tak, zdecydowanie.
E, Tuchów e, ma dużo przyjaciół za granicą, prawda? Te miasta partnerskie, te gminy partnerskie z Europy e, przyjeżdżają na to duże wydarzenie. Proszę trochę powiedzieć o tym wydarzeniu i kogo będziecie gościć w Tuchowie.
Mhm. Zacznę właśnie może od tych partnerów zagranicznych. Mamy osiem miast partnerskich. W tym roku przyjeżdżają do nas partnerzy z Austrii, z Ukrainy, z Rumunii, z Czech. Niestety nie będziemy mieć delegacji z Niemiec i z Słowacji, ale za to przyjeżdża też, przyjeżdżają przedstawiciele z Francji, z Saint-Jean-de-Braye. Mam nadzieję, że o nikim nie zapomniałam. Łącznie będzie to pięćdziesiąt siedem osób i ci partnerzy też włączają się w nasze święto, bo w sobotę będziemy mieć występ grupy młodzieżowej z Baraniwki, występ wokalny, a w niedzielę występ folklorystyczny, taneczny grupy tanecznej z Martwiu na Węgrzech. Myślę, że to jest taka bardzo dobra forma no, mieszania kultur, tradycji tu naszych, słowiańskich przede wszystkim, ale też możliwość połączenia, zobaczenia tego, co nas różni, co nas łączy i wzbogacenia całego tego święta.
No oczywiście to jest atrakcja, w końcu z zagranicy zespół występuje.
Tak.
No a oprócz tego, no bo ta impreza kręci się wokół wina, prawda? Tuchów się robi taką stolicą winiarską Pogórza i zaczyna być konkurentem do, dla Dolnego Śląska.
Mhm.
Ile tych wystawców przyjedzie i skąd?
No, w tym roku mamy rekordową ilość. O ile w tamtym roku cieszyliśmy się, że przyjeżdża około dwudziestu, w tej chwili już jest za, zarezerwowanych dwadzieścia sześć stoisk. Są to głównie winnice z Pogórza, z Małopolski, ale też z różnych innych miejsc w Polsce. Mamy też wina z Węgier, z Czech. No myślę, że to rzeczywiście jest to jakaś stolica winiarska, z tym, że no najlepsze jest to, że winnic mamy niewiele w Tuchowie, bo praktycznie dwie, takie, które są tutaj znane, ale jednak winiarze docenili to wydarzenie, ponieważ staramy się to profesjonalnie w porozumieniu z nimi organizować, tak żeby ono dla winiarzy miało rangę, żeby oni chcieli tu dla nas, do nas przyjechać. No, powiem tylko, że w tym roku konkurs winiarski, który właśnie przeprowadza głównie Małopolskie Stowarzyszenie Winiarzy, będzie na bardzo wysokim poziomie. Mamy piętnaście osób w jury i są to bardzo znane nazwiska w tym środowisku winiarskim z całej Polski. Więc będzie to prestiżowy konkurs, na pewno dużo lepszy niż w, w ubiegłych latach.
Ale też tak staramy się podchodzić, że co roku zbieramy uwagi, zastanawiamy się, co można no, polepszyć, jak wyjść na wyższy poziom i to wprowadzamy w kolejnych latach.
No i w związku z tym, jeśli ktoś zdobędzie pierwsze miejsce, drugie, to w Tuchowie na festiwalu, to jest prestiżowy festiwal, to najlepsi sommelierzy to oceniają i proszę bardzo, i tam wygrałem albo zająłem drugie miejsce.
Tak. Tak.
Pani burmistrz, no jesteśmy w okresie Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Nie chcę zapytać, czy pani woli bardziej sport czy kulturę, ale tak się jedno z drugim połączyło. No niech to będzie to trzecie pytanie. Jak się pani podobało otwarcie igrzysk w Paryżu? Jak pani to ocenia? Szczególnie jedną scenę, o którym cały świat mówi, o której.
Mhm. Nie podobało mi się yy, i chyba nie mogło się podobać. No, są jakieś granice, których nie powinniśmy przekraczać. No, po pierwsze to uważam, że Francja ma bardzo dużo rzeczy do pokazania, które mogła pokazać właśnie podczas tej uroczystości. No, mam tu na myśli nasze y, igrzyska y, z ubiegłego roku w Małopolsce, europejskie, tak.
Europejskie tutaj.
Staraliśmy się jako kraj pokazać od jak najlepszej strony, tak żeby ten przekaz, ta wizytówka y, poszła w świat i zachęcała do, jakby do odwiedzania Polski, do poznawania kultury, tradycji, no i nas po prostu jako Polaków. Patrząc na ten obraz, który no, widziałam, bo nie dało się tego nie zobaczyć, jakkolwiek by tego nie tłumaczyć, czy to jest porównanie do jednego, czy do drugiego obrazu, bo wiemy, że są w tej chwili dwie wersje, żadna z tych wersji do mnie nie przemawia, wręcz przeciwnie. Szczerze po takim otwarciu igrzysk nie bardzo mam ochotę zwiedzać Francję.
Wie pani, pani burmistrz, ja sobie tak pomyślałem, że przecież nasz papież mówił, że Francjo, córo Kościoła, ty najstarsza, no to co oni wyprawiają?
Mm. Mhm.
No? Co im strzeliło do głowy i komu to strzeliło do głowy?
Jest, mhm. Jest masę krytycznych uwag i ja właściwie z, ze wszystkimi się zgadzam. Ja nie chciałabym tutaj y, no, mocno jakby swojego zdania wyrażać. Myślę, że to, co powiedziałam, to chyba wszystko. Y, I uważam, że dobrze się stało, że tak duży odzew, tak duża krytyka z każdej strony. My powinniśmy zwracać uwagę na takie sytuacje, powinniśmy jasno komunikować, co się nam nie podoba, czego nie powinniśmy pokazywać albo brać udziału w czymś takim. No, tak jak mówię, gdzieś są granice. Jesteśmy odpowiedzialni za to, co, jak świat będzie wyglądał w przyszłości. No, jesteśmy do czegoś zobowiązani.
Oczywiście. No nasi sportowcy pojechali tam, żeby zdobywać medale, prawda? I żebyśmy się mogli trochę ucieszyć.
Mhm.
Komu pani burmistrz najbardziej kibicuje?
Szczerze chyba pływakom, chociaż wiem, że nie do końca
A bo to ten Masiuk jest i nie wyszło mu za bardzo nasz ci on, prawda, tutaj.
nasz ci on to po pierwsze, ale po drugie też jakoś blisko moim zainteresowaniom. Ja też blisko wody całe życie, więc no ta woda jednak.
Czyli pływakom. No ja myślałem, że może siatkówka jeszcze, no przecież kobiety się pięknie spisują.
Tak. Mhm.
Dzisiaj, kiedy sobie rozmawiamy, to pewnie drugie zwycięstwo zanotują. No dobrze, kibicujemy wszystkim naszym, żeby tych medali było jak najwięcej.
Mhm. Tak.
Jest już trzysta w całej historii, niech będzie trzysta pięćdziesiąt, ja jestem za wielkim optymistą, bo to chyba się nie da.
Im więcej. Może dożyjemy, prawda? <laughs> Nie na tych...
No pani dożyje, ja <laughs> zobaczę.
<laughs> Może nie tym razem, ale uzbiera się.
Dobrze, pani burmistrz, to jest tak, skończy się impreza, no i, no i co się zacznie?
Mhm.
Zacznie się praca samorządowa, czyli planowanie inwestycji, realizacja inwestycji, a zaraz za chwilę będzie jesień i trzeba będzie usiąść przy nowym budżecie.
Mhm. Tak.
Jak ten budżet w Tuchowie będzie wyglądać, jak on teraz wygląda, na jakie środki liczycie, pani burmistrz, czy te krajowe, czy unijne?
Mhm.
Jak to się tam kręci, jeśli chodzi o finanse? Bo jak sama pani powiedziała, bez pieniędzy to można sobie wymyślać, że niewiele da się zrobić.
Tak. My akurat no, mam ten luksus, że, że w finansach tutaj dobrze się potrafię poruszać i co dwie głowy skarbników to nie jedna, bo mam też swojego skarbnika, który też jest no, bardzo dobrym specjalistą. Więc od samego początku, czyli od ponad pięciu lat, ustaliliśmy, że dbamy o to, żeby budżet nie był nadmiernie zadłużony. Na poziomie trzydziestu procent dochodów nasz budżet jest zadłużony. To jest naprawdę bardzo bezpieczny poziom, który pozwala nam systematycznie się rozwijać, ale jednak tutaj nie obciążać zbyt dużo. Jeżeli chodzi o przyszłość, no ja jestem pełna optymizmu po tym, co usłyszeliśmy ostatnio odnośnie zmiany dochodów czy systemu finansowania samorządów.
Samorządów.
No według, tak, według tych wyliczeń gmina Tuchów w przyszłym roku ma otrzymać więcej o piętnaście milionów złotych.
Odpisy z S I T u, P I T u i inne takie rzeczy.
To jest ogromna kwota. Porównując to może do tych transzy Polskiego Ładu, które mieliśmy, no to była to, to jest to więcej niż Polski Ład, który otrzymywaliśmy.
Mhm. Mhm.
I zgadzam się z tym, że jest to bezpieczniejsze dla samorządów niż kiedyś Polski Ład, chociaż ja za niego wiele razy dziękowałam, uważam, że to był świetny pomysł, ponieważ zyskujemy niezależność.
My te środki będziemy otrzymywać, ale
Czyli nie trzeba pisać, tam to tam algorytm działa, jest odpis, pani skarbnik się cieszy, pani burmistrz też się cieszy.
tak, tak, tak.
Jak ten budżet wygląda, żeby tak widzowie mieli świadomość roczny, jeśli chodzi o gminę Tuchów?
Mhm. Mhm. No tak w ostatnich dwóch, trzech latach mieliśmy około sto milionów złotych wydatków, a z tego około dwadzieścia do dwudziestu pięciu inwestycyjnych. Mm.
No to bardzo dobrze, bardzo dużo.
Bardzo dobrze.
Co pani wyborcom obiecała na tą kadencję? Musi być jakiś taki gwóźdź, nie? Tamci zrezygnowali, już nie chcieli kandydować, bo y, pani burmistrz, pani marszałek powiedziała tak, w tej kadencji to to zrealizuję.
Mhm.
Y, no oczywiście, jeśli mnie wybierzecie, ludzie posłuchali, wybrali.
Mhm. Powiem tak, tu też podeszłam ekonomicznie i tak podchodzę już drugi raz, że tak szczerze to mieszkańcom obiecywaliśmy tylko to, co jest realne do wykonania. Nie obiecywaliśmy wielkich rzeczy, które no, sami nie jesteśmy pewni, że wykonamy. Jest takie jedno zadanie, które, o którym marzymy wszyscy i jesteśmy przygotowani, teraz właśnie walka o środki. To teren rekre-, rekreacyjny na Skałce w Tuchowie. To jest kilka hektarów, które chcemy zagospodarować w pierwszej kolejności dla mieszkańców, ale myślę, że będzie to jakieś uzupełnienie oferty Ciężkowic czy tutaj Pleśnej, całego Pogórza. Będzie tam kompleks z parkiem wodnym, z skateparkiem, z pump trackiem, z alejkami do, no po prostu do, do spacerowania, z parkiem linowym. Będzie przestrzeń do wynajmu na uroczystości rodzinne, takie mniejsze. Będzie boisko takie, jak jest w tej chwili dla klubów sportowych, to pozostawimy, ale na tym boisku będzie też możliwość przeprowadzania dużych plenerowych imprez. Tam będzie miejsce na scenę, na nagłośnienie. No, myślę, że będzie to miejsce, jeżeli oczywiście się nam uda, będzie to miejsce, gdzie mieszkańcy będą mogli spędzać swój wolny czas. Mm, dlatego mówię o mieszkańcach, bo nie nastawiamy się w pierwszej kolejności na turystów.
No pani burmistrz, jak będzie park wodny, skatepark, no to ludzie jadący z Tarnowa do Ciężkowic to się parę razy zastanowią, czy się nie zatrzymać w Tuchowie.
Chcemy, żeby mieszkańcy <laughs> przyjadą, oczywiście.
A jak, jak im się spodoba, to pani burmistrz z, z Ciężkowic będzie niezadowolona, bo zostaną.
Myślę, że będzie zadowolona, bo uważam, że, znaczy ja nigdy nie, nie czułam się, ani nie czuliśmy się jako konkurencja, nie chcemy konkurować z żadną inną gminą.
Bo się lubicie, bo dwie kobiety po sąsiedzku rządzą, a nawet trzy, jak tak popatrzeć jeszcze na Gromnik.
Yy, tak, Trójmiasto <laughs> tak zwane na Pogórzu.
Jak Trójmiasto na Pogórzu. Piękne określenie.
Nie, uważamy, że każdy z naszych gmin może się wzajemnie uzupełniać. Jeżeli turyści przyjadą do Ciężkowic, spędzą tam pół dnia, to mogą przyjechać też do Tuchowa. My powinniśmy wspólnie budować taką ofertę, która będzie kierowana no, też do turystów, ale każdy turysta jest inny i każdemu się spodoba coś innego. Jeden trafi do Ciężkowic, drugi do Tuchowa, trzeci do Pleśnej, a czwarty może do Ryglic. No, my powinniśmy razem działać.
No tak, to kiedy ta skałka już będzie taka gotowa? Kiedy można będzie tam Pojechać, pochodzić na tej Tyrolka to będzie, czy park linowy?
Mhm. Park linowy to jest taki bezobsługowy, żeby każdy mógł bez obsługi.
Park linowy. Mhm. Mhm.
To koszt tego, taki pierwszy, który mamy oszacowany, to jest dwadzieścia chyba dwa miliony złotych.
Mhm.
Jest to dosyć dużo, ale z tymi środkami, które mają do nas dopłynąć, to na pewno na udział własny już nas będzie stać. Bardzo byśmy chcieli w tym roku, najpóźniej w przyszłym, złożyć wnioski w pierwszej kolejności do Ministerstwa Sportu, bo są takie programy. Jeżeli uda się nam środki uzyskać, to myślę kwestia dwóch lat, więc trzy, no dwudziesty siódmy to jest taki no, marzenie nasze. Mam nadzieję, że się spełni, jak nie, no to rok później.
Czyli dwudziesty siódmy za trzy lata Tuchów Winfest, wielka impreza winiarska, największa w Polsce, odbywać się będzie na Skałce w Tuchowie, prawda?
A to jeszcze zobaczymy.
Tak?
Klimat ratusza, klimat tego naszego rynku, tak.
Jest niepowtarzalny, tak?
I nie wszystko trzeba przenosić, można zrobić inną imprezę plenerową. A jednak ten ratusz, ten ryneczek zapełniony, taki ciasny, ale właśnie to jest jego urok, że on jest ciasny, tak.
No, taki kameralny, taki mający swój klimat.
Mhm.
Pani burmistrz, no to życzę realizacji tych ambitnych przedsięwzięć.
Mhm.
Sam przebieram nogami, kiedy na tą skałkę będę mógł pojechać i jak na moje warunki, żeby, żeby tam skorzystać z tych atrakcji.
Super.
Rozumiem, że Rada Miejska w Tuchowie też jest za tym i w ogóle wspiera panią burmistrz i, i, i jest pięknie, prawda?
Tak, wspiera i za tej kadencji, i za poprzedniej też wspierała, jeżeli chodzi o ten projekt. Każdy z nas rozumie, że jakby Tuchów powinien ambitnie sięgać po środki. Widzimy to w mniejszych gminach, że to się udaje, potem, że jest to opłacalne też dla tych gmin. Więc uważam, że tak, że mieszkańcy zasługują na duży projekt, radni są zgodni. Pewnie też dlatego, że oprócz tego wielkiego projektu zabezpieczamy potrzeby każdego regionu, każdej naszej mie- Tak, dokładnie tak.
Każdego sołectwa, bo to nie tylko miasto Tuchów, ale również sołectwa są.
Mhm.
Pani burmistrz jest pełna energii i wigoru. Wnoszę z tego, że po urlopie, tak?
Tak, dokładnie. Po urlopie był,
Zdradzi pani, gdzie pani wypoczywała, bo ja zawsze pytam, czy w górach, czy nad morzem, czy w kraju, czy za granicą?
tak, nad morzem, tym razem wyspa Brać na Chorwacji. No, my akurat bardzo tamten kierunek lubimy, też już od kilkudziesięciu lat. Zwykle tam lądujemy. Polecam te kierunki. No, jeżeli mówimy już o Chorwacji, polecam wyspy, bo wiem, że mieszkańcy czy ludzie,
Strasznie się trudno mówi, te wyspy niektóre się wy, wypowiada. Pani była na Bradzie, jest Krka, tam w ogóle nie ma żadnego...
to nic. Jest, jest Mljet, jest Lastowo, jest piękna Korczula.
A, a, ble, ojej. Ale pięknie i gorąco. Korczula też.
Gorąco jest w całej Chorwacji, ale y, dlatego polecam wyspy, bo y, nie wiem, ja mam akurat przesyt dużej komercji, dużych tłumów.
I ja wolę jednak odpoczywać blisko natury, tam gdzie jest mniej ludzi. I właśnie takim rozwiązaniem dobrym są wyspy. Naprawdę jest pięknie, jeszcze naturalnie, nie ma dużych tłumów, nie ma komercji, no to można wypoczywać.
Poza tym pani burmistrz wyjeżdżała, powiedziała, nie dzwonić, nie zawracać mi głowy, jestem na wypoczynku, wrócę, to wszystko pozałatwiam. E, Tam też Makłowicz gdzieś się tam podziewa, w związku z tym ostatnie moje pytanie do pani burmistrz.
Tak. Mhm.
E, Kuchnia polska czy śródziemnomorska?
I ta, i ta.
Aha.
Obydwie są dobre. Polskiej nie zastąpi nic. Po śródziemnomorskiej po tygodniu marzy się o polskiej, <laughs> więc
Aha. A co najlepszego jest w tej i w tamtej kuchni?
w naszej kuchni no chyba pierogi, no tak mi się wydaje, że jednak, ale schabowy z kapustą i z ziemniakami oczywiście, tak, to nasze polskie.
Tradycyjny taki polski, tak. Hmm.
Jeżeli chodzi o śródziemnomorską, owoce morza, oczywiście nie codziennie, nie zawsze, ale no sałaty, owoce morza, myślę, że to jest to. Jest to.
Pani burmistrz, bardzo dziękuję za wizytę w studiu i za rozmowę. Ja jestem szczególnie zadowolony, bo to pierwsza kobieta w moim programie, a już dwadzieścia jeden tych programów zrealizowaliśmy w stacji Starnowa. Zawsze na koniec jest tak, że gość ma prawo do powiedzenia tego, o czym prowadzący zapomniał, nie powiedział albo się w ogóle zestresował i, i, i mu było, nie wiem, przykro, wstyd albo coś nie zapytał.
Mhm.
Pani burmistrz, teraz dla pani kamera i, i, i słowo na koniec naszej rozmowy.
To ja myślę, że jeszcze raz zaproszę wszystkich mieszkańców, przede wszystkim mieszkańców Tuchowa, ale też każdego gościa i z Tarnowa, i z okolic, z Zakliczyna, bo pan chyba z Zakliczyna.
Tak jakoś?
E, tak jakoś na weekend do Tuchowa będzie bardzo intensywnie, bardzo wesoło, e, będzie się dużo działo. Bądźcie z nami, będzie nam bardzo miło.
Drodzy Państwo, a moim gościem był marszałek. Marszałek, który rządzi miastem Tuchowem, a marszałkiem jest pani Magdalena, pani burmistrz Tuchowa, drugą już kadencję. W tej kadencji nikt się nie odważył, żeby z panią burmistrz kandydować o ten jakże prestiżowy i zacny fotel. Dziękuję bardzo za wizytę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
No i powodzenia.
Dziękuję.